Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wjeżdża bardzo limitowany czołg I S trzy. tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery elementy za czterysta złotych na stronie COBI. Zestaw bardzo ekskluzywny, bo też ściśle numerowany. W pudełku znajdzie się certyfikat autentyczności i tabliczka z numerkiem. Zobaczymy oczywiście, jaki numer przypadł mnie, ale oprócz samego czołgu tam znajduje się również trybuna honorowa, na której znajdziemy postaci historyczne, takie jak choćby Żukow czy Patton. No i jeśli chodzi o zawartość zestawu, już nie mogę się doczekać, żeby go otworzyć, bo oczywiście zestaw nawiązuje do Parady Zwycięstwa, która odbyła się siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i właśnie wtedy I S trzy został zaprezentowany szerokiej publice. Tak to się prezentuje, a ja już chyba nie będę Wam nic więcej opowiadał, bo pewnie sami jesteście spragnieni zawartości pudełka, więc idziemy na stół numer dwa. Tak jak mówiłem, siódmego września roku czterdziestego piątego był okazją do pokazania całemu światu tego czołgu, ale czołgi trafiły do służby jeszcze w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. No, to jeszcze taka garstka faktów historycznych. Co do tego, co jeszcze znajdziemy w zestawie, mówiłem Wam o postaciach historycznych, wymieniłem Żukowa i Pattona, ale jeszcze oprócz nich znajdziemy tutaj Robertsona i Koeniga. Tutaj też możecie zobaczyć, jak wygląda ten certyfikat. Zaraz będziemy sprawdzać numer. Możemy sobie oczywiście zweryfikować, jak wygląda silnik. Wymiary trzydzieści pięć i pół centymetra, włącznie z działem, które wystaje dość intensywnie poza obrys czołgu, trzynaście centymetrów wysokości. Możemy sobie oczywiście wieżyczkę zdemontować i zajrzeć do środka, co też jest istotne, bo w mniejszych czołgach takiej możliwości nie mamy. No dobra, zajrzyjmy w takim razie do pudełka. Ja już je sobie wcześniej rozciąłem. No i widzę, że certyfikat został zapakowany w kopertę, ale tym zajmiemy się za chwilę. Co do worków z klockami, te są ponumerowane od jedynki do czwórki. Tak prezentuje się instrukcja, a ja jeszcze pokażę Wam ten certyfikat. Tylko czy to jest zaklejone? Ano jest zaklejone, więc dajcie mi moment, ja sobie to tworzę poza kamerą. Serio, zapakowane tak, że nie dało się tego oderwać, musiałem to po prostu delikatnie naciąć. No i trafił mi się numer siedemset sześćdziesiąt jeden. Mamy tutaj też podpis prezesa COBI. Tak się zastanawiam, czy ten podpis jest nadrukowany, czy pan prezes każdy egzemplarz podpisywał osobiście. W każdym razie, jeśli mamy tutaj numer siedemset sześćdziesiąt jeden, to dokładnie taki sam znajdzie się na tej tabliczce. Jak tutaj możecie widzieć, numer to zero zero zero. No to co? Idę to poskładać i zaraz będziemy mogli objeżdżać ten czołg. A, to jeszcze nie koniec. Tutaj jest numer, jakby co, wcale nie trzeba tego otwierać. No, to tyle. No i wracam z czołgiem.
Czołg wizualnie zdecydowanie daje radę, jest duży, jest szczegółowy, no i możemy pozaglądać sobie do jego zakamarków. Przez jego niestandardowe kształty jest tutaj też jeden moment, gdzie ciężko jest ze sobą spiąć kilka elementów, które po prostu są mocno pozaginane. Oczywiście też Wam o tym powiem przy okazji omawiania czołgu, a jeśli chodzi o wszystkie dodatki, które wraz z czołgiem dostajemy, czyli płytkę z numerem, podstawkę pod silnik i trybunę honorową, to to są naprawdę bardzo fajne smaczki. Żeby było wygodnie, zaczniemy od wieżyczki. Ta jest luźno osadzona w czołgu, nie wymaga ona żadnego odpinania. Możemy sobie oczywiście regulować ustawienie lufy, no i możemy sobie też podnieść klapę i możemy tu umieścić jakąś figurkę. Co do samej wieżyczki, ta jest bardzo ładnie zaoblona, mamy tutaj dużo skosów i zaokrąglonych klocków i przede wszystkim jest tu też całkiem sporo nadruków, a te znajdziemy również od spodu. I to bardzo szczegółowe, bo zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tak wieżyczka prezentuje się od spodu, a my już możemy przejść do głównej części czołgu. Wspominałem Wam o miejscu, w którym jest delikatny problem z łączeniem. Chodzi o tę część, no bo zwróćcie uwagę, jakie mamy tutaj niestandardowe kształty i przede wszystkim najpierw trzeba zamontować klocki, które są osadzone w tym miejscu, następnie w tym i na końcu tutaj. Więc jest wiele pułapek, które w tym miejscu na nas będą czyhać. Dawajcie znać, czy jeśli już składaliście ten czołg, też mieliście ten problem. Wnętrze prezentuje się następująco. Przestrzeni jest całkiem sporo, a i wyposażenia znajdziemy tutaj dość dużo. A jeśli chcecie zobaczyć, jak prezentuje się miejsce na silnik, to musimy sobie podnieść klapę serwisową, na której znajdziemy kolejne nadruki, o w tym miejscu. No i tu znajduje się silnik. To znaczy nie w tym momencie, bo ja go wymontowałem i umieściłem na podstawce. Silnik wygląda w ten sposób, no i tylko od Was zależy, czy będziecie chcieli go trzymać na tej podstawce, czy będziecie chcieli go trzymać we wnętrzu czołgu, ale to wiecie, pewnie kwestia osobistych preferencji. Tak czołg prezentuje się z tyłu i tu znowu znajdziemy kolejne nadruki. Też wydaje mi się, że bardzo ładnie ta bryła jest odwzorowana z każdej strony. I często też pojawiają się pytania, jak działają gąsienice. No to i w tym wypadku Wam to pokażę. Działają bez zarzutu, no ale też wewnątrz gąsienic nie mamy zbyt wielu elementów, więc teoretycznie jest też mniejsze ryzyko, że one gdzieś tam mogą się blokować, mogą trzeszczeć i tak dalej. Tutaj wszystko działa bardzo płynnie, tylko znowu powiem to, co powtarzam regularnie. Najlepiej jest testować gąsienicę na jakimś dywanie czy na wykładzinie W ogóle nie róbcie tego na jakiejś chropowatej powierzchni typu beton, kostka brukowa i tak dalej, bo te elementy sobie będziecie mogli wtedy uszkodzić. No, to tyle jeśli chodzi o czołg. Przejdźmy do figurek. Jednak zanim przejdę do trybuny honorowej, jeszcze zerknijmy sobie na tę tabliczkę. Mamy tutaj oczywiście nazwę zestawu, mamy jego skalę, mamy informację o wydarzeniu, którego zestaw dotyczy i przede wszystkim jest tutaj indywidualny numer, który znajdziecie również na certyfikacie. Co do figurek, te są pełne detali. Jeśli chodzi o szczegółowość nadruków, wygląda to świetnie, cała masa odznaczeń, orderów i tak dalej. No a sama trybuna prezentuje się bardzo dobrze. Z tyłu możecie zobaczyć cztery flagi osadzone na masztach i tutaj też z przodu możemy zobaczyć, jak one sobie zwisają. Serio, wygląda to bardzo dobrze i wydaje mi się, że w ogóle figurki umieszczone od razu na takim ekspozytorze dodają sporo punktów do fajności w kategorii ekspozycja. Zestaw kolekcjonerski, typowo na półkę i to ze względu na certyfikat z numerem i tabliczkę z numerem, podstawkę pod silnik czy podstawkę pod figurki, ale i też z tego względu, że konstrukcja jest dość mocno zaawansowana, no i ten przód czołgu, o którym Wam mówiłem, jest bardzo delikatny. Lepiej go postawić na półce, patrzeć na niego i podziwiać, aniżeli się nim bawić, no bo te elementy lubią odpadać, lubią się przesuwać, one w tym miejscu bardzo delikatnie trzymają. No chyba że Wam to nie przeszkadza, to oczywiście możecie testować swoją cierpliwość, ale zaznaczam, że to jest delikatny minus wynikający z tego, że priorytetem zapewne tutaj było oddanie kształtów tego czołgu, a nie aspekt zabawowy, ale też COBI na swojej stronie informuje o tym, że to jest model dla dorosłych pasjonatów, więc jeśli wśród Was są tacy, dawajcie znać, czy ten czołg już znalazł się w Waszych zbiorach, czy dopiero planujecie jego zakup. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!